Cześć, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj poruszymy bardzo smutny, ale ważny temat – przyczynę śmierci Edyty Rynkowskiej, żony Ryszarda Rynkowskiego. Wiadomości te obiegły media dwudziestego drugiego września po przeprowadzonej sekcji zwłok, a prawda może pomóc zrozumieć, co się wydarzyło i dlaczego tak wiele spekulacji musiało się pojawić. Edyta Rynkowska zmarła osiemnastego września w Brodnicy. Ciało znalazła służby ratunkowe po zgłoszeniu około godziny piętnastej trzydzieści. Mieszkanie, w którym znajdowała się Edyta, to tymczasowy pobyt. Para mieszkała tam podczas remontu własnego domu. Prokuratura od razu wszczęła postępowanie wyjaśniające. W poniedziałek dwudziestego drugiego września przeprowadzono sekcję zwłok. Z badań wynika, że bezpośrednią przyczyną zgonu była niewydolność oddechowo-krążeniowa. Dodatkowo stwierdzono, że niewydolność ta była skutkiem pękniętych żylaków przełyku. To bardzo poważny stan, który może prowadzić do krwotoku wewnętrznego i szybkiego pogorszenia się stanu zdrowia. Prokuratura potwierdziła, że nie ma żadnych obrażeń na ciele, czyli nie było śladów działania osób trzecich. Śledztwo nadal trwa, by ustalić wszystkie szczegóły, jednak te ustalenia dają jasno do zrozumienia, że przyczyna jest naturalna, choć tragiczna. Media podają, że Edyta od jakiegoś czasu miała problemy zdrowotne. Sąsiedzi zauważali, że była osłabiona, być może przeziębiona po podróży, co mogło pogorszyć stan jej organizmu. Żylaki przełyku to stan wyjątkowo niebezpieczny, bo pęknięcie oznacza bardzo szybki rozwój krytycznych objawów: krwawienia, spadku ciśnienia, zatrzymania akcji serca. Tego typu sytuacje często następują niespodziewanie. Bardzo smutna wiadomość. Śmierć osoby, która miała pięćdziesiąt dwa lata, zawsze budzi pytania i żal. Ważne jednak, że dzięki sekcji zwłok mamy teraz oficjalne dane.
Niewydolność oddechowo-krążeniowa spowodowana pęknięciem żylaków przełyku.
Brak działania osób trzecich, żadnych obrażeń ciała. To pozwala odrzucić część teorii i plotek. Jeśli jesteś tutaj, bo cenisz rzetelność i chcesz być na bieżąco z potwierdzonymi informacjami, zapraszam Cię do subskrybowania kanału. Dzięki temu nie ominie Cię żaden ważny materiał. Jeśli uważasz, że ten temat jest ważny, zostaw łapkę w górę, udostępnij, jeśli chcesz, oraz napisz w komentarzu, co sądzisz o tym wszystkim. Twoja opinia się liczy.